Siemano, ziomeczki! Dzisiaj witam was w grze Plants vs Brainrot. Ja już w tą grę grałem, no dużo grałem. Za chwilę sobie zrobimy battle tutaj, bo już mam ready. Ale nie wiem, czy mi się uda. Mam dwa Six Seven, jak możecie zobaczyć. Na evenciku się grało, grało. Tutaj przed eventem wyleciała mi ta sowa z memowego jajka. Borderlini Bra coś tam. No to jest taki średniawy. 356 350 300, 3 miliony 564 tysiące na sekundę moja cała baza zarabia. Zbierzemy sobie całą kaskę z wszystkiego. 212 bilionów. I robimy na dzień dobry oczywiście tutaj battle. Pyk. Ale coś czuję, że będzie ciężko. Trzeba tu. O, jeszcze właśnie, zrobimy opening. Przed nagrywaniem tego odcinku wleciało mi. Co mi to wleciało? Złoto. Ogólnie opening zrobimy. Dużo tego mam. Rainbow. Gold. O, dużo tego jest. O kurde, tu jakieś cappuccino assassino już idą. To jest ciężko. Dobra, szybki opening. To nie ma na co czekać. Rainbow. Teraz Rainbow to może być ciekawe. Ale i tak pewnie kupcia wyleci, dlatego że <laughs> nic to nie daje. Ja mam najgorszego braina to chyba jakoś tak 22 tysiące. O, teraz ten. Jakby mi wleciała sowa. Ta dziwna. Kurczę, rekin koń jakiś. Jeszcze jedno. Uwaga. Kurczę, obok sowy i obok szczura jakiegoś. A 6000 mało. Pod koniec filmiku powiem wam, no może wam coś rozdam, nawet jakiegoś Six Sevenika albo coś takiego. Nie wiem, może, może. Może coś rozdam, tylko musicie dać dużo łapek w górę, dużo subskrypcji na moim kanale i tyle. Jak będzie pod tym filmikiem 10 łapek w górę, to rozdaję wam, co bym mógł tu rozdać.
Rozdaję wam. Daję dużo. O kurczę. No ja go nie złożę. No to możecie sobie wygrać takiego Rainbow Presto Mortioni. 22 tysiące na sekundę. Myślę, że jest dobrze. Piszcie w komentarzach swoje niki, będę dodał do znajomych. To w najbliższym czasie rozdam. Frigo Camelo. To dwa granaty mam lodowe. Za chwilę sobie sprawdzę oczywiście też, co tutaj jest w plansach. Pewnie jak zwykle. O, Kukutank! Ej, Kukutank jest mega dobrze, nie? O kurde. Ja się nie spodziewałem, że coś takiego może być. Zamienimy sobie za arbuza. Tylko muszę znowu sobie wziąć łopatę. I z łopatą to. I kokotank. Ajajaj. Ale wielco! A kurczę, on zaznaczony na autoksowanie, ale wielki Team Cheese. Granaty lodowe i nie ma nic więcej. Mam również takiego mango 5, 7, a ty, bo to level drugi. 75 tysięcy dipsa. Jest to moja najlepsza roślina. Drugą najlepszą rośliną to jest albo Shrumbi, albo ten. O ten. O tu. A chyba mi się wydaje, że Shrumbi. No! Ale Shrumbi numer czwarty poziom, ty. O kurde. Ty, to mam dużo na dipsa. 23 tysiące tu. A trzy wiadra wody, bo ten no. Samo się to nie zrobi, tamten kokotank. O, 24 wiadra wody, no i to się ma rozumieć. Mam nadzieję, że szybko się podleje. No. No nie. No dawaj. Jest! Chyba się uda. Błagam, żeby jakiś duży. No nie, no. Zabrakło tam paru jakieś. Kurde. 90, 91, 92, 93, kurde. 96 i bum. Tu ale duży, dobra, może być. Level pierwszy ma. Nie wiem, jak to się nabija ten level. W sensie wiem, butelki na expa trzeba, ale tak to nie wiem.
Rubin, boskie jajko. Diamentowe boskie jajko. Opening od razu szybki robimy. Cyk. Co to jest Los Tralitos czy Las Tralitos? Las. Kurczę. Diamentowa żyrafa. Nie wiem, ile on daje. I diamentowy Mateo. To żyrafa daje więcej niż Mateo. Dobra, teraz rubinowe. Uwaga, uwaga, uwaga. Co wypadnie? Mateo. Ja jestem taki. Dobra, nic tu się nie opłaca. Jakiego ja mam najgorszego brainrota w ogóle? Jakiegoś szczura diamentowego. 22,5 tysiąca. O kurde. Mam tu Los Secolitos Galaxy. Rexaurus Hacherlini. Coś takiego. Mam swojego priwa. Zresztą tu priv jest za darmo, ale nagrałem tym razem z publika. Może tam coś tu. A nie. Dobra. Raczej nie będę miał co dawać, dlatego że tu osoby widzę. No dobre, są dobre. Chociaż tu osoba ma najlepszego takiego, którego ja bym nie założył. Bo to nie ma jednak dobrych. To bym mu coś dał. Tylko gdzie on jest? Brainroty. Garamy, nie. O, to będzie chyba dobre. A nie, bo to złote. Ja myślałem, że to tęczowe. To nie. Co by tu dać? Ruby, Rino, Tosterino. Ile on daje? Za chwilę sobie sprawdzę. Diamond Hot. Coś tam. O, to może dużo dawać. Ale nie musi. Dokładnie. I robi. A, 5000 tylko. O! O! To dużo daje. Ja wiem. No, 12 koła. To odznaczę sobie i mu dam. Proszę. Pyk. No. Widzicie, jaki ucieszony. Też możecie dostać takiego oto. Pres. Co? A gra. Gra. Nie, on jest. A, dobra, on jest z innego kraju. On mi powiedział dziękuję chyba. Chyba tak. Chyba jakoś tak. Możecie sobie zgarnąć, tak jak on, za darmo. Takiego oto Presto Mortioni.
Chcesz mi dać Rainbow Materiał? Dzięki. Człowieku. Dobra. O, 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 o! O! O, to daje dużo. To... O, kurczę, nie wziąłem go do ekwipunku. Ale on daje dużo, on daje 21,5 tysiąca chyba. O tak, tak, to jest tak. To jest on? To jest on. Dobra, dam mu. Niech mu będzie. Dobra. Ja się z wami żegnam i nara.